Cześć! Chcesz ustawić własny serwer DNS dla konkretnego VLANu przypisany do Access Pointa w rozwiązaniu kontrolerowym Aruby? Jeśli tak, to pokażę, jak to zrobić na przykładzie DNS-a blokującego reklamy i domeny phishingowe Pi-hole. Zapraszam. Najpierw zobaczmy, jak wygląda aktualnie konfiguracja środowiska. Linux jest podłączony do sieci NapLab Personal. Aktualny serwer DNS tej sieci to 1111 DNS z Cloudflare'a. DNS będziemy ustawiać w kontekście folderu konfiguracyjnego kontrolera, następnie Configuration i Interfaces. Następnie przechodzimy do zakładki VLANs. Z listy VLANów wybieramy VLAN przypisany do naszej sieci. W tym przypadku będzie to NAP Clients Lab i VLAN o ID 234. Następnie wybieramy ID VLANu, który chcemy zmodyfikować. Przechodzimy do zakładki IPv4 i w wierszu DNS Server wpisujemy docelowy adres serwera, który chcemy ustawić. Zobaczmy, jak wygląda konfiguracja naszego docelowego serwera DNS. Serwer DNS jest kontenerem Dockera w Portainerze. Docelowo będzie to Pi-hole. Logujemy się do Pi-hole'a, aby sprawdzić jego konfigurację. Jesteśmy w zakładce Blacklist. Jest tutaj zablokowana domena youtube.com. Jest to podstawowa konfiguracja, więc jest tutaj tylko standardowa adlista i dodana ta domena do blacklist. Pi-hole jest skonfigurowany domyślnie i przy odwiedzeniu strony z listy będzie zwracany adres IP 0000. Narzędziem nslookup będziemy sprawdzali, co zwraca serwer DNS przy domenie youtube.com. Ze względu na to, że przeglądarka internetowa ma swój własny cache, to od razu nie zauważymy zmian wprowadzanych na DNS-ie. Tutaj, jak widać, został zwrócony adres IP domeny youtube.com. Adres IP naszego serwera DNS jest adresem IP Pi-hole'a. Wklejamy go w wierszu DNS server. Jeżeli został wklejony protokół HTTP, należy go usunąć i zostawić sam adres IP. Następnie naciskamy Submit. Tutaj warto zauważyć, że modyfikacja była stosowana do ID VLANu. W przypadku VLANu NAP Clients Lab i na przykład NAP Clients Radek jest ten sam ID VLANu 234. Także stosując zmianę w labie, została zastosowana również do innych VLANów. Jeżeli byśmy chcieli zastosować zmiany oddzielnie, to każdy z tych nazwanych VLANów powinien mieć inny ID. Zobaczmy zmiany, jakie zostaną zastosowane. Zmiana dotyczy tego kontrolera RAP MC7030 i będzie to zmiana w ustawieniach interfejsu VLAN IDs IPv4 IP Address Assignment. Jest to zmiana w puli VLAN 234. Został tam tylko zmieniony serwer DNS na 10.253.2536 i w zakładce Services DHCP DHCP Server została zmieniona też w puli VLANów o nazwie VLAN 234. Zmiana dotyczyła konfiguracji w IPv4. Zobaczymy listę podłączonych klientów. Jest to tylko aktualnie podłączony Linux demonstracyjny. Widać, aktualnie on ma przypisany DNS Cloudflare'a. Rozłączymy go z sieci, żeby ponownie się podłączył. Zobaczmy, czy już zmiany w DHCP zostały zastosowane. Jak widać, jeszcze dzierżawa nie wygasła i DNS został ten sam. Ręcznie rozłączymy i połączymy ponownie. Już nastąpiło połączenie. DNS został zmieniony, przypisany z DHCP. Teraz ponownie poleceniem nslookup youtube.com sprawdzimy konfigurację. I tym razem z serwera DNS otrzymaliśmy same zera. Jest to związane z tym właśnie, że Pi-hole w domyślnej konfiguracji zwraca same zera i tym sposobem blokuje dostęp do określonych witryn. Także widać, że konfiguracja zmiany serwera DNS zadziałała. Przeglądarka internetowa nadal może udostępniać witrynę YouTube, dopóki nie zostanie opróżniony jej cache DNS.
Jeśli jesteś zainteresowany stworzeniem sieci Wi-Fi opartej o rozwiązania kontrolerowe Aruby i nie wiesz, jak się do tego zabrać, zapraszam na darmowy kurs NAP Mobility Introduction. Link do kursu znajdziesz pod filmem. Do następnego razu.